Dzień dobry Państwu, Klaudia Becker, Zielone Blubranie. Witam w kolejnym odcinku podcastu przyrodniczego oczywiście. Dzisiaj o specyficznym położeniu Poznania. Zewsząd miasto otoczone jest lasami pod różnym zarządem, ale o tym opowie mój gość Łukasz Polakowski. Dzień dobry, Zakład Lasów Poznańskich, miasto Poznań, bo co ważne, to są lasy miejskie.
Tak, są to lasy miejskie. Dobrze, że pani właśnie wspomniała, że to są różne formy właścicieli. Czyli ogólnie mamy około 4000 hektarów, czyli 4 km kwadratowe. No, wydawałoby się, że jest to dużo. Około 14% powierzchni miasta, ale są to różni właściciele, czyli przede wszystkim tutaj miasto Poznań, czyli Zakład Lasów Poznańskich, około 2,5 tysiąca hektarów. Następnie mamy lasy Skarbu Państwa, 3 nadleśnictwa i to jest około 1000 hektarów, a jeszcze do tego mamy tutaj około 500 hektarów lasów prywatnych. Jeżeli ja oczywiście będę się wypowiadał co do lasów komunalnych, czyli tych miejskich tutaj pod zarządem prezydenta miasta Poznania, Zakładem Lasów Poznańskich. Są to lasy szczególne, oczywiście ochronne, w których najważniejsza jest oczywiście ochrona tych zasobów przyrodniczych na następne pokolenia, ale również zachowanie bezpieczeństwa dla turystyki, dla rekreacji, która no, w lasach tutaj miejskich jest oczywiście uprawiana, czy to rekreacja czynna, czy bierna, no są to bardzo cenne obszary dla mieszkańca miasta.
Tak, lasy szczególne, bo pełniące również funkcję to ochronną, ale również rekreacyjną, co nie oznacza, że też tam się nie prowadzi tej gospodarki leśnej. Nie jest tutaj oczywiście celem przede wszystkim to pozyskanie, bo tutaj nie ma żadnego pozyskania, ale czy jest coś, jakaś właśnie różnica pomiędzy tą pracą leśnika miejskiego od takiego, którego znamy właśnie z naszych wyobrażeń, czy też z opisów w lasach państwowych?
No, czy myślę, że tak, no jest znacząca różnica, no z tego względu, że właśnie najważniejsze są te w lasach komunalnych, najważniejsze są funkcje pozaprodukcyjne, czyli te ochronne. Prowadzimy tylko i wyłącznie zabiegi pielęgnacyjne po to, żeby budować jak najbardziej zróżnicowane składy gatunkowe tych drzewostanów, jak najbardziej złożone piętrowo, dlatego żebyśmy mogli uzyskać jak najbardziej odporne drzewostany dla przyszłych pokoleń, które będą w dobrej kondycji zdrowotnej.
Ponadto prowadzimy również szereg cięć poza tymi pielęgnacyjnymi cięciami, również cięcia porządkujące i sanitarne, które również mają bardzo ważne zadanie, czyli bezpieczeństwo dla mieszkańców. No musimy sobie zdawać sprawę, że tylko w lasach komunalnych, czyli tych 2,5 tysiąca hektarów około, mamy przeszło 300 kilometrów ścieżek i dróg leśnych. No jest to spora liczba kilometrów, no wydawałoby się wręcz absurdalna, no ale no niestety tyle mamy tych ścieżek jeszcze i to są tylko ścieżki, ja mówię tylko o ścieżkach zinwentaryzowanych, nie mówię już tutaj o tych ścieżkach właśnie nielegalnych, przedeptach, które jeszcze są tutaj przez no, społeczeństwo wydeptywane w tych miejscach niewłaściwych, tak, z którymi również próbujemy walczyć, między innymi poprzez wprowadzanie odpowiednich gatunków krzewów, żeby właśnie w te miejsca nie wchodzili mieszkańcy.
Nie wchodzili, by nie szkodzić tej przyrodzie. Jak sami Państwo słyszą, takie miejsca, w których można się poruszać bezpiecznie przede wszystkim i nie naruszając tej przyrody w lasach miejskich są. Jak wygląda ta mała infrastruktura? No bo oprócz tych ścieżek oczywiście chętnie przyjeżdżamy rowerami do lasów poznańskich. Zresztą nie musimy chyba tutaj nikomu mówić. Tłumy, szczególnie w weekendy, szczególnie wiosną i latem, same pokazują, że jest to takie miejsce, do których bardzo często i bardzo chętnie zaglądamy.
Tak, no są to lasy no, poddane szczególnej jakby antropopresji, czyli temu napływowi ludzi. No, myślę, że tu sztandarowym przykładem może być na przykład Lasek Marceliński czy Dębina. No w weekendy no rzeczywiście to są setki, myślę, że tysiące tutaj odwiedzających. No, staramy się oczywiście dostosowywać zagospodarowanie rekreacyjne do tych potrzeb, no ale oczywiście wszystko z umiarem i z rozsądkiem, dlatego kanalizujemy, staramy się kanalizować ruch poprzez właśnie zagospodarowanie rekreacyjne na głównych ciągach pieszo-rowerowych, tak jak przykładowo w Dolinie Cybiny poznawcze szlaki przyrodniczo-rekreacyjne, gdzie mamy ścieżkę w koronach drzew, czy ścieżkę przez bagna, dodatkowo wyposażone. Te elementy są oczywiście w tablice informacyjne, przyrodnicze, ciekawostki czy historyczne, więc no to staramy się robić. Jeżeli chodzi ogólnie o infrastrukturę właśnie tą rekreacyjną, no to w lasach komunalnych możemy to liczyć w tysiącach. Przeszło 1000 takich elementów, zaczynając od kosza na śmieci po ławkę, właśnie przez tablice informacyjne, czy większe obiekty rekreacyjne. No jest tego naprawdę dużo.
Między innymi na Dębinie też zapraszamy na Dębinę, czyli tutaj najstarszy las miejski, las komunalny w Poznaniu, gdzie mamy bardzo piękne, ciekawe siedliska przyrodnicze. Również tutaj mamy ciekawe zagospodarowanie rekreacyjne, między innymi w zeszłym roku właśnie powstały elementy takie jak ławka do dendroterapii, czy platforma do medytacji, bądź platforma do obserwacji ptaków, więc są takie smaczki, które może nie każdemu są znane, ale można je znaleźć tutaj oczywiście i zapraszamy jak najbardziej. Jest bardzo dużo ciekawych elementów zagospodarowania rekreacyjnego tutaj w lasach komunalnych.
Jak są ludzie, to są też śmieci. I tutaj wspominał Pan o koszach na śmieci. Jak ta sytuacja wygląda? Jak z naszą kulturą w lasach? Szanujemy tą przyrodę, czy jednak zdarza się, że macie dużo tej pracy?
No niestety pracy jest sporo, szczególnie z tego względu, że nie zbieramy jakby tych odpadów w weekendy, tak? Czyli najwięcej tej pracy mamy po weekendzie, poniedziałki, wtorki, nasze brygady tutaj wyruszają na sprzątanie. Niestety zauważamy problem, że jeżeli ktoś widzi, że jest przepełniony śmietnik, to nie zabierze tych odpadów ze sobą do jakiegoś pustego pojemnika bądź ze sobą do domu, tylko przepełniają, jeszcze bardziej stawiają te śmieci obok koszy. No jest to duży problem dla przyrody, bo jak wiemy, no jeżeli zostawimy te śmieci, później są roznoszone przez dziką zwierzynę, bądź no stwarzają bezpośrednie zagrożenie no dla całej, dla wszystkich organizmów tutaj, mieszkańców lasu.
I do tego dochodzi estetyka. Każdy z nas odwiedzający przynajmniej kompleksy leśne chciałby podziwiać przyrodę, a niekoniecznie śmieci. Więc drodzy słuchacze, prosta zasada, którą kiedyś usłyszałam i którą stosuję, z czym wchodzimy, z tym wychodzimy. Czyli jeżeli zabieramy ze sobą jakieś rzeczy, to wynosimy je również. Bardzo ciekawie wyglądają te kompleksy leśne pod względem właśnie gatunkowym, siedliskowym. Czy taka historia właśnie o tym, w jaki sposób się przebudowuje te drzewostany, bo tutaj bardzo dużo Pan wspominał o tym, że właśnie sadzimy nowe, żeby one były też trwalsze, te drzewostany były zdrowe, ale też właśnie spełniały tę funkcję bezpieczeństwa. W jaki sposób to wygląda w tym momencie w lasach poznańskich? Czyli jaki skład gatunkowy teraz dominuje, ewentualnie jakie siedliska, a jak będzie to na przykład wyglądać za te 5, 10, 20 lat?
Może zacząłbym od historii. Myślę, że to jest tutaj <laughs> najważniejsze. Tak jak wiemy, no, Jakby prekursorem, projektantem tutaj tego pierścieniowo-klinowego systemu zieleni no, był profesor Czarnecki, przy również wsparciu profesora Wodziczki, no, stworzyli ten system, projekt systemu klinowo-pierścieniowego systemu zieleni i lasy właśnie są jakby podstawą tego systemu. Pomimo tego, że projekt nie został jakby realizowany przed jeszcze wojną drugą światową, to został zrealizowany właśnie podczas II wojny światowej i po wojnie. Jest to bardzo ważne, dlatego że jeżeli spojrzymy na mapy topograficzne z dwudziestolecia międzywojennego, to w obecnych granicach miasta Poznania mieliśmy około 1100 hektarów lasów. Obecnie mamy 4000, więc szanowni państwo, no zobaczmy, że właśnie tych lasów przybyło około 3000 hektarów, co jest no sporą tutaj powierzchnią. Dzięki temu no, możemy czerpać właśnie z tych dobrodziejstw, z tych usług ekosystemowych lasów. I jest to bardzo ważne. Jeżeli chodzi o te składy gatunkowe, no to wiemy, że były to zalesienia, czyli te 3000 hektarów były to zalesienia wojenne bądź powojenne, często gatunkami takimi właśnie przedplonowymi, czyli takie gatunki pionierskie jak sosna i brzoza, które obecnie w naszych lasach stanowią sama sosna około 45%, do tego brzoza 15%, no to tu już mamy 60%, czyli to jest tak naprawdę ten sukces tych zalesień powojennych, tych gatunków przedplonowych.
I tutaj tylko jeszcze się wtrącę, to się działo w całym kraju, nie tylko tutaj na terenie Poznania.
Tak. Tak, to było w całej Polsce oczywiście, ta lesistość wzrosła i to jest zasługa leśników, że mieliśmy około, jeżeli chodzi o cały kraj, około 20%, obecnie mamy 30% lesistości kraju, więc no jest to wysoki wskaźnik. No w Poznaniu mamy te 14%, ale tak czy inaczej, jeżeli chodzi o takie duże miasta w Polsce, to jest bardzo dobry wskaźnik. Oczywiście dalej jest ten trend rozwijany, prowadzimy dalsze zalesienia. W ubiegłym dziesięcioleciu około 50-60 hektarów zalesiliśmy. Obecnie również tutaj duży taki projekt na Krzyżownikach, gdzie miał być teren przeznaczony pod pola golfowe. Prezydent zadecydował tutaj, żeby to przeznaczyć też pod zagospodarowanie leśne, więc cały czas jakby zwiększamy tą lesistość. Te gatunki oczywiście, ta sosna i brzoza, Obecnie obserwujemy również i też wiemy o tych tutaj niebezpiecznych sygnałach, że no, zmiany klimatyczne mogą tutaj troszeczkę nam poprzewracać, tak? Czyli że sosna i brzoza może utracić jakby ten naturalne takie optimum klimatyczne i z tego względu jakby również z tego względu, że są to zalesienia jakby te właśnie wojenne, powojenne, to naszym zadaniem jest teraz przebudowa tych drzewostanów, czyli te cięcia właśnie odnowieniowe, pielęgnacyjne, one będą służyły właśnie, proszę się nie niepokoić, jeżeli widzicie leśników, którzy planują, wyznaczają drzewa do zabiegów gospodarczych. Jest to działanie długofalowe, myślimy tutaj z wyprzedzeniem 200-300-letnim, żebyśmy w przyszłości mieli właśnie te prawidłowe składy, dlatego że w Poznaniu mamy głównie siedliska lasu mieszanego i lasu świeżego.
A to oznacza, że to nie jest sosna, a przynajmniej nie w takim udziale, jaki mamy teraz.
Tak. Tak, oczywiście. Są to potencjalne grądy, w 70% co najmniej są to potencjalne grądy, czy te typowe, czy takie uboższe, no ale tak czy inaczej grąd, tak jak wiemy, no to jest oczywiście przede wszystkim dęby, dąb szypułkowy, bezszypułkowy, lipa, grab, mogą być to również klony tutaj w tych grądach, więc to są przede wszystkim gatunki liściaste, nie sosna i dlatego ta sosna właśnie jest przebudowywana, dodatkowo brzoza już no, dobiega kresu, do tego również przyczyniają się zmiany klimatyczne, choroby różnego rodzaju, patogeny, które no też przyspieszają i obserwujemy bardzo duże wydzielanie się, zamieranie tych też drzewostanów brzozowych. I staramy się oczywiście inicjować odnowienie naturalne. Jeżeli to się nie udaje, no to wtedy wprowadzamy sztucznie takie prawidłowe składy gatunkowe liściaste.
A chodzi, proszę Państwa, o ciągłość właśnie drzewostanów, do czego są zobligowani leśnicy również prawnie. Dokumenty, takie jak plan urządzania lasu, to dokument, który sporządza się na dziesięciolecie. Od 2023 roku nowy będzie funkcjonował właśnie w Zakładzie Lasów Poznańskich. Czy już na tym etapie możemy powiedzieć, w jaki sposób będą formowane te drzewostany miejskie?
Tak, obecnie no już jesteśmy na zakończeniu. Na dniach będziemy odbierać tutaj prace urządzeniowe od urządzeniowców. Myślę, że jeszcze w tym roku pan prezydent powinien zatwierdzić taki plan. No jest to podstawowy dokument właśnie na dziesięciolecie, gdzie dokładnie wiemy, co mamy wykonywać. No, mogę zdradzić takie szczegóły, no, że Dużo takich cięć odnowieniowych, wielkopowierzchniowych nie będzie tutaj, żadnych zrębów zupełnych, tylko i wyłącznie stopniowe, bardzo delikatne, niewielkie powierzchnie i przede wszystkim cięcia pielęgnacyjne właśnie, żeby budować tą wielogatunkową, wielopiętrową strukturę drzewostanów i inicjować odnowienie naturalne. Tak mniej więcej to w planie obecnym wygląda, ale co jest również ważne tutaj, iż ten plan jest dostosowany też do kierunkowych wytycznych gospodarowania lasami komunalnymi miasta Poznania. Jest to dokument, który no, niewiele miast taki dokument posiada, a tutaj dzięki właśnie wiedzy Katedry Urządzania Lasu z Uniwersytetu Przyrodniczego, emerytowanego już kierownika pana profesora Warzyńskiego, bądź obecnego również pana profesora Jaszczaka, udało się zrobić taki dokument, który właśnie dostosowuje tutaj tą gospodarkę w mieście, lasach komunalnych do tych specyficznych warunków, czyli do zagospodarowania rekreacyjnego, do tego, żeby te lasy były bezpieczne dla użytkowników, ale również żeby mogły być jak najbardziej złożone i odporne na zmiany klimatyczne dla przyszłych pokoleń. Więc też pod względem zmian klimatycznych również ten dokument został opracowany i jego zapisy znalazły się również w planie urządzenia lasu.
I taki dokument, co ważne, konsultowany jest również z tym środowiskiem ekologów, z mieszkańcami. Tak naprawdę każdy z nas ma wgląd do tego, w jaki sposób ten plan wygląda.
Tak, oczywiście, no, staraliśmy się być transparentni, zapraszaliśmy tutaj społeczeństwo zarówno na komisję założeń planu, jak i na naradę techniczno-gospodarczą. Każdy mieszkaniec mógł pobrać projekt planu urządzenia lasu i zapoznać się z nim. Co prawda uwag dużo nie wpłynęło. Jedna fundacja tutaj złożyła uwagi, po części zgodziliśmy się z tymi uwagami i będą wprowadzone w życie.
To, że się zgodziliście, to wyobrażam to sobie, że oczywiście jest jakiś zespół merytoryczny i nad tym pracuje, uwzględnia.
Tak, oczywiście. Jest to grono specjalistów zarówno z Uniwersytetu Przyrodniczego, jak i urzędników miejskich, więc oczywiście uwzględnione są tylko uwagi te, które mają tutaj słuszność i dotyczą jakby planu, bo też jakby nie zawsze uwagi do planu są bezpośrednio do niego kierowane, więc no takie niestety musieliśmy odrzucić.
Zastanawiam się, czy są takie miejsca bardzo wartościowe właśnie przyrodniczo na terenie lasów komunalnych, o których mieszkańcy nie wiedzą.
No myślę, że tak, na pewno jest wiele <laughs> urokliwych, pięknych miejsc tutaj w Poznaniu. No, tak jak wcześniej wspominałem, no to przede wszystkim jak dla mnie tutaj, gdzie jest jakby siedziba naszego zakładu, zarządu, no to jest Dębina, czyli ten najstarszy las, gdzie mamy właśnie piękne dęby. Myślę, że spokojnie możemy powiedzieć, że egzemplarze mogą być tam 300 albo i 400-letnie dębów. Piękne również pojedyncze buki tam się znajdują, wiązy, więc no bardzo, bardzo ładne, bardzo ciekawe przyrodniczo miejsce, najstarszy las miejski w Poznaniu, który na początku XX wieku został przejęty przez miasto, a już w XVIII wieku jakby były zaczątki jakby właśnie działalności tutaj, zainteresowania społeczeństwa tym obszarem.
A gdzie jest największe zainteresowanie? Który las jest najchętniej odwiedzany przez poznaniaków?
No najchętniej odwiedzane, no myślę, że to jest jednak Lasek Marceliński, który no niestety no urbanizacja koło tego lasku jest bardzo mocna obecnie i w weekendy rzeczywiście tam jest bardzo duże obłożenie tych terenów, ale również w tym lesie planujemy działania retencyjne przy strumieniu Junikowskim, co też myślę, że wspomoże tutaj ten las przed tymi zachodzącymi zmianami klimatycznymi.
Na czym będą polegały te prace?
Czy mają być to rozwiązania takie zbliżone do natury, niewielkie budowle piętrzące na strumieniu, bo już obserwujemy tam działalność bąbrów, a jeszcze chcemy dodatkowo również wspomóc tutaj tą działalność poprzez właśnie takie naturalne, niewielkie, komponujące się właśnie z krajobrazem progi, które dodatkowo zwiększą retencję korytową w obrębie strumienia Junikowskiego.
Zbliżamy się do przełomu roku. Mamy zimę. Co zimą robi leśnik?
No czy zimą? Zimą oczywiście no, są przede wszystkim wykonywane te cięcia pielęgnacyjne i sanitarne, tak? No bo tak jak wiemy, w lato staramy się ograniczać do tych niezbędnych zabiegów, tak, dla bezpieczeństwa. W zimę możemy więcej tych zabiegów robić ze względu na ochronę właśnie ptaków, tak. Dlatego zwiększone są jakby tutaj cięcia pielęgnacyjne, ale również dokarmiamy ptaki zimą. Oczywiście te prace porządkujące, porządkowe, no już są mniejsze, bo mamy mniej jakby tutaj zainteresowanych biegaczy czy rekreantów, no, bo jest to okres zimowy.
Co z dokarmianiem ptaków w lasach komunalnych? Czy mieszkańcy mogą robić to na własną rękę?
Znaczy myślę, że tak, można robić to na własną rękę, ale oczywiście należy pierw zapoznać się dokładnie z wytycznymi, bo nie zaszkódźmy tym ptakom, tak, czyli żeby to nie były jakieś, powiedzmy, spleśniały chleb. Przede wszystkim, żeby to były ziarna, zbóż, owoce ewentualnie mogą być gotowane, ale jeżeli już byśmy się zdecydowali dokarmiać te ptaki, to róbmy to systematycznie. No nie możemy zacząć dokarmiać, a później zrezygnować, bo no też może to zaszkodzić tym ptakom, które wydają wysiłek energetyczny, żeby no do tego miejsca dotrzeć. Jeżeli już raz zobaczą, że coś tam było, będą tam wracały, więc leśnicy tutaj przy leśniczówkach dokarmiają ptaki, więc mamy takie stałe punkty, gdzie systematycznie już od tych pierwszych mrozów i opadów śniegu dokarmiamy, więc jest to pomaganie. Jeżeli chcemy w lasach, to róbmy to systematycznie i odpowiednią karmą, żeby nie zaszkodzić tym ptakom.
Taka karma może również zwabić inne zwierzęta. A jakie zwierzęta spotkamy właśnie w lasach poznańskich?
No, myślę, że tutaj cały przekrój <laughs> zwierząt zobaczymy, no może poza niedźwiedziem, bo no niedźwiedzia to nie zobaczymy, ale no, wilki wiemy, że są przechodne i nawet są już stałe jakieś tam małe watachy w granicach miasta Poznania.
I tutaj tylko dodam, bo mnie bardzo ucieszyła ta wiadomość, bo to tylko świadczy o tym, że lasy są gospodarowane w sposób zrównoważony. Jest ta bioróżnorodność, o której tak dużo mówimy. Ale proszę kontynuować.
Tak, no oczywiście, no te wilki, która to, no to jest taka ciekawostka, tak, choć no też jakby stwarzają też problemy oczywiście, no jest to ta bioróżnorodność, ale ludzie też się boją, nie wiedzą, jak się zachowywać, no raczej ja bym tutaj nie przestrzegał, wilk jest raczej zwierzęciem, który unika człowieka, więc nie powinno być tutaj żadnego zagrożenia ze strony wilków. Jeżeli chodzi o dziki, no to też już tu obserwowaliśmy te problemy. Obecnie troszeczkę miasto poradziło sobie z tym problemem. Jest znacznie mniej tych dzików, mniej zgłoszeń mieszkańców. No myślę, że pomogła tutaj działalność edukacyjna Zakładu Lasów Poznańskich, ale przede wszystkim tutaj działalność Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa, który tutaj dokonywał odpowiednich działań profilaktycznych i zaradczych.
Poza tym, no, poza tymi dzikami, no, które tak naprawdę każdy z nas już pewnie widział gdzieś tam pod naszymi domostwami, no to szereg różnych tutaj zwierząt. No, słyszeliśmy parę lat temu, że nawet łoś zawitał w centrum miasta, no ale niestety, no, jeżeli już tam trafił, stwarzał duże zagrożenie, no to z tego co wiem, no to musiał być uśpiony. Więc to, no, to też nie są warunki jakby tutaj miejskie dla tej dzikiej zwierzyny, tak. Jedynie te lasy miejskie, komunalne gdzieś tam na obrzeżach, no to tam mogą bezpiecznie. Jeżeli trafią do centrum, no to tu już może być problem.
Ale to też nic dziwnego, że się one pojawiają, bo zewsząd jesteśmy właśnie otoczeni lasami. Co do dzików, prowadzicie działalność edukacyjną. No, oprócz tego powstał odpowiedni dokument, bo był zespół, który pracował nad tym dokumentem. Czy można do Was właśnie dzwonić, zgłaszać się, pytać o to, w jaki sposób się zachować, ale nie tylko przy dzikach, tylko wydaje mi się, że zawsze ten kontakt z taką dziką zwierzyną jest czymś z jednej strony fascynującym, ale z drugiej strony właśnie wzbudzającym taki strach. Jak się zachować przy dzikiej zwierzynie?
Jak najbardziej tutaj zapraszamy do kontaktu, jakby z ramienia Zakład Lasów Poznańskich zajmuje się przede wszystkim właśnie tymi działaniami profilaktycznymi, edukacją, więc prowadzone są tutaj zajęcia dydaktyczne w placówkach edukacyjnych, w przedszkolach czy podstawówkach, więc tam nasi tutaj leśnicy starają się właśnie tłumaczyć, jak zachowywać, również ulotki rozdajemy z tymi informacjami, jak się zachować podczas tego kontaktu z dziką zwierzyną. No przede wszystkim myślę, że co jest tutaj bardzo ważne, to żebyśmy jednak, jeżeli wychodzimy na spacer z pieskiem, no to żeby go trzymać na smyczy, tak? No bo
Bo do lasu nie można niestety bez tej smyczy.
tak.
Myślę, że to jest warte podkreślenia, bo wówczas pies się staje drapieżnikiem.
Tak, oczywiście.
Nawet jeżeli jest mały.
Tak, nie dość, że łamiemy prawo, to jeszcze dodatkowo możemy no, stworzyć zagrożenie dla tego naszego pupila, no bo niestety, jeżeli on tam trafi na tego dzika i on go odstraszy, czy tam użyje swoich szabli, kłów, no to może być naprawdę bardzo niebezpieczne i skończyć się tutaj wizytą u weterynarza bądź no, zgonem tego zwierzęcia.
Myślę, że tutaj możemy jeszcze wspomnieć o tym kontakcie, no niestety niepożądanym wśród kierowców, czyli ta zwierzyna na drodze. No ją przyciąga ta sól, którą zimą najczęściej obsypywane są drogi dojazdowe. Uwaga, tutaj tylko podkreślę, w mieście, w Poznaniu nie używamy soli. Mówię o tych obrzeżach, ale ta sól rzeczywiście jest takim wabikiem dla tej zwierzyny, która wychodzi i liże, uzupełniając te substancje mineralne. Potrącimy i co wtedy?
Znaczy, jeżeli chodzi o miasto Poznań, no to zgłaszamy taką sytuację na Straż Miejską, tak, ewentualnie do Wydziału Zarządzania Kryzysowego i Bezpieczeństwa, więc to są jednostki tutaj odpowiednie, do których powinniśmy się zgłaszać w przypadku właśnie potrącenia zwierzyny. No i oczywiście nie powinniśmy opuszczać. Jeżeli już doszło do tego zdarzenia, no to powinniśmy zostać jednak przy tej zwierzynie do czasu przyjazdu służb Straży Miejskiej.
Lasy, również te komunalne, to miejsca fascynujące. Przyroda, natura, no ale i miejsca, w których możemy się zregenerować, a także miło spędzić czas. My serdecznie Państwa zapraszamy właśnie do odwiedzania lasów komunalnych, pamiętając o tym, że jesteśmy tam przede wszystkim gościem.
Tak właśnie. Bardzo dziękuję i jeszcze raz zapraszamy do lasów komunalnych miasta Poznania.
Tak, moim gościem był Łukasz Polakowski z Zakładu Lasów Poznańskich, Miasto Poznań. Serdecznie dziękuję. Daszbur.
Dziękuję bardzo, Daszbur.